Dzień dobry Państwu, Łukasz Molenda, witam Państwa bardzo serdecznie, a moim Państwa gościem jest dzisiaj Marta Michalska-Wilk, szefowa Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani radna, pani przewodnicząca, budżet dziś, na dzisiejszej sesji za kilkadziesiąt minut rozpoczniecie obrady. Szable policzone?
Mam nadzieję, że dzisiaj wreszcie nasze miasto będzie miało uchwalony budżet i ta cała historia, niekończąca się opowieść dotycząca budżetu wreszcie się skończy. Z doniesień medialnych, ale także z tego, co słyszeliśmy zarówno ze strony radnych, przedstawicieli Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości, jak i ze strony pana prezydenta, wiemy, że udało się wypracować kompromis. I mam nadzieję, że dzisiaj już nikomu nie przyjdzie do głowy, aby coś tutaj przy tym budżecie próbować mieszać. Kompromis polega na tym, że nigdy nie jest tak, że obie strony są w 100% zadowolone, więc no zobaczymy, co się będzie działo na sesji. Myślę, że nadal będziemy nad tym budżetem dyskutować, ale już dzisiaj chyba nikt nie może powiedzieć, że nie zdaje sobie sprawy z powagi i z rangi sytuacji, przed jaką dzisiaj stają radni, którzy będą głosować nad tą uchwałą budżetową.
Długa odpowiedź i nadal nie dowiedziałem się, czy szable policzone. Czy wie pani, ilu radnych zagłosuje za, ilu się wstrzyma, a ilu będzie przeciw?
Oczywiście, że tego nie wiem. No wiemy się tego na sesji. No liczę absolutnie tutaj na rozsądek wszystkich radnych. Mam nadzieję, że w klubie Koalicji Obywatelskiej nie będzie żadnych niespodzianek.
No właśnie, co zrobi Wiesław Wędzonka?
Mam nadzieję, że zagłosuję za tym budżetem. Staraliśmy się na klubie radnego Wiesława Wędzonkę przekonywać do tego, że miasto musi mieć uchwalony budżet. W innym przypadku po prostu zarówno na tym stracą mieszkańcy, jak i samo miasto. Jestem jeszcze z panem radnym umówiona na spotkanie przed samym rozpoczęciem sesji, natomiast głęboko wierzę w to, że po przemyśleniach, po różnego rodzaju analizach i rozmowach dojdzie do wniosku, że najlepszym z możliwych rozwiązań jest po prostu przyjęcie tego budżetu.
No tak, ale radny zadaje jedno bardzo konkretne pytanie, na które do tej pory nikt nie odpowiedział. Skąd wziąć pieniądze na to, skoro nie będzie podwyżki opłat za śmiecie, za wywóz śmieci, a jednak te koszty wzrosną, to skąd wziąć na to pieniądze?
Jesteśmy w takiej, a nie w innej rzeczywistości politycznej, że większość w Radzie Miejskiej ma Prawo i Sprawiedliwość. I to był chyba taki sztandarowy warunek postawiony przez radnych PiS-u, aby tego zapisu, a wcześniej uchwał dotyczących podwyżki za śmieci nie wprowadzać. I ja także uważam, że ten problem nie zostanie rozwiązany tym warunkiem, który postawili radni Prawa i Sprawiedliwości. I ten problem do nas bardzo szybko wróci, bo te podwyżki w moim przekonaniu dla mieszkańców Radomia niestety są nieuniknione, ale to nie wynika z widzimisię ani radnych, ani prezydenta miasta, tylko niestety za nieudolną politykę polskiego rządu muszą płacić samorządy. I to jest jeden z takich przykładów, gdzie Ministerstwo Środowiska wprowadza coraz to nowe opłaty dla firm wywożące, które wywożą odpady i składują na wysypiskach. Te ceny bardzo galopują w górę, stąd niestety taka była proponowana podwyżka. Natomiast dzisiaj jesteśmy w takiej rzeczywistości, że tych zapisów w budżecie nie ma, tej podwyżki chwilowo nie będzie. Natomiast w moim przekonaniu ten problem powróci w najbliższym czasie na pewno na sesję i radni będą musieli się z nim zmierzyć. Ale dzisiaj jesteśmy w sytuacji, kiedy kompromis ze strony radnych Prawa i Sprawiedliwości stawiał taki warunek i bardzo dobrze, że prezydent do tego stołu wyciągnął rękę do radnych Prawa i Sprawiedliwości. Oni chcieli skorzystać i do tych rozmów z nim usiąść, bo nasze miasto musi dzisiaj mieć po prostu budżet.
Dobrze, a co jeśli się okaże, że w trakcie dzisiejszej sesji pojawią się nowe żądania, nowe propozycje i no, zostanie otwarta dyskusja ponownie?
Mam nadzieję, że to porozumienie, które zostało osiągnięte po tych kilku spotkaniach radnych PiS-u z panem prezydentem, dzisiaj zostanie utrzymane. Nie wyobrażam sobie dzisiaj sytuacji, że ktoś jeszcze będzie próbował przy tym budżecie mieszać dla jakichś swoich politycznych, partykularnych interesów, bo będzie to absolutnie ze szkodą dla miasta i dla mieszkańców i myślę, że zarówno wyborcy, ale i chociażby organizacje pozarządowe, o których było ostatnio tak bardzo głośno, by nam po prostu tego nie wybaczyli.
To na chwilę zmienimy temat, opuszczamy Radom, ale zostaniemy przy Platformie Obywatelskiej. Teraz, proszę Państwa, usłyszycie, jak radna Marta Michalska-Wilk połyka żabę.
Nie, absolutnie nie zamierzam połykać żadnej żaby, panie redaktorze.
Tomasz Siemoniak przegrał z Kretesem, z Borysem Budką i to jest, tyle powiedzieć, to jest nic nie powiedzieć. To była masakra.
Ale absolutnie się z tym zgadzam. Borys Budka nie był moim kandydatem. Ja głosowałam na Tomasza Siemoniaka, ale od momentu ogłoszenia wyborów to Borys Budka jest moim przewodniczącym mojej partii Platformy Obywatelskiej. Te wybory pokazały tylko jedno, że rzeczywiście członkowie Platformy potrzebowali zarówno nowych twarzy, nowej energii, także myślę, że pewnego rodzaju nowego zaangażowania w politykę i to widzieli w kandydacie, którym wtedy był Borys Budka. Życzę absolutnie mu wszystkiego najlepszego. Trzymam bardzo mocno kciuki. Mam nadzieję, że ja też w tej nowej rzeczywistości, bo jesteśmy już chociażby po decyzjach dotyczących wiceprzewodniczących i widzimy, że naprawdę jest to bardzo duża zmiana taka pokoleniowa, że też będę mogła gdzieś odnaleźć swoje miejsce. Mam nadzieję, że Platforma będzie od momentu tych wyborów, bo te wybory także pokazały, że można rywalizować ze sobą na bardzo dobrym poziomie, że będzie to platforma zjednoczona, wspólnotowa, ale także platforma, gdzie obywatel rzeczywiście jest w centrum, ale przede wszystkim platforma, która chce i potrafi wygrywać wybory.
I wierzy pani w to, że będzie to tak wyglądało, że nie będzie teraz wycinania przeciwników politycznych wewnątrz organizacji?
Absolutnie w to wierzę. Borys Budka to deklarował niejednokrotnie na spotkaniach, jeżdżąc po Polsce, spotykając się ze strukturami. My teraz mamy jedno zadanie, wygrać wybory prezydenckie i to, żeby Małgorzata Kidawa-Błońska pełniła ten urząd, więc na pewno nie będziemy zajmować się już teraz swoimi wewnętrznymi sprawami, bo to zostało zakończone. Wybory wewnętrzne się odbyły, mamy swojego przewodniczącego, a teraz tylko wszystkie ręce na pokład do wyborów prezydenckich.
Mhm. To na koniec jeszcze tego wątku, proszę przyznać, fatalna była kampania Tomasza Siemoniaka, jeśli chodzi o organizację.
Nie chcę tego w takich kategoriach, szanowni państwo, oceniać. Każdy prowadził z kandydatów taką kampanię, w moim przekonaniu chyba, którą uważał za najlepszą czy za najbardziej stosowną. Ja pewnie niektóre elementy bym robiła inaczej czy prowadziła inaczej, ale to były bardzo dobre dyskusje i spotkania ze strukturami wszystkich kandydatów. I dzisiaj
No nie wszyscy się spotkali z członkami partii w Radomiu chociażby. Był tylko Borys Budka.
Oczywiście spotkał się Borys Budka. Tomasz Siemoniak miał umówione takie spotkanie, miał też do struktur radomskich przyjechać przed sobotnimi wyborami. Niestety zostały zmienione godziny głosowań w Sejmie, nie dojechał, ale dzisiaj mamy sytuację taką, że to Borys Budka ma bardzo silny mandat od członków Platformy Obywatelskiej do tego, aby być szefem tej organizacji.
Mhm. To zostawmy to w takim razie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Kolejny temat. Mamy dochodzenia w zasadzie dwa. Pierwsze w sprawie budowy Radomskiego Centrum Sportu, a drugie w sprawie poprzedniego lotniska, tak to nazwijmy, poprzedniego portu lotniczego i wykorzystania środków z Bajselbeka.
Od tego są takie służby, żeby wszystkie sytuacje czy wątki, które budzą jakiekolwiek wątpliwości, wyjaśniać, więc ja tutaj absolutnie głębiej nie chcę tego komentować. Jest wszczęte śledztwo, jest wszczęte dochodzenie. Poczekajmy na wyniki tej sprawy. Zajmują się tym odpowiednie organy, odpowiednie służby do tego powołane.
Mhm. A pani zdaniem dobrze były wydatkowane te środki z PSLBK?
Panie redaktorze, tak jak powiedziałam, jest prowadzone dochodzenie w tej sprawie, wszczęte postępowanie, więc proszę mnie zwolnić od takich komentarzy, żebym się wypowiadała. Nie mam absolutnie pełnej wiedzy na pewno i stuprocentowej na ten temat, dlatego nie pokuszę się o komentowanie tego tematu.
A Radomskiego Centrum Sportu i tego, jak wyglądała do tej pory ta budowa, też nie pokusi się pani o komentarz?
O Radomskim Centrum Sportu chcę powiedzieć i mogę powiedzieć tylko tyle, że bardzo się cieszę, iż firma Betonox przejęła plac budowy. Z tego co wiem, w tym tygodniu ma przedstawić harmonogram prac. Mam nadzieję, że za 12 miesięcy będziemy wspólnie mogli świętować otwarcie tej hali, organizować bardzo duże wydarzenia kulturalne, uczestniczyć w rozgrywkach sportowych na tym obiekcie. Wiemy, jak duże były problemy z budową tego obiektu. Problemy i przyczyny niezależne także od pana prezydenta, tylko nie będę już tutaj wchodzić w te szczegóły, każdy o tym wie, nierzetelne firmy, niewywiązywanie się z terminów, zejście z placu budowy. Dzisiaj cieszmy się tym, że wreszcie przy Struga 69 przestanie hulać wiatr.
No i na koniec medycyna. Medycyna, nasza radomska medycyna. Dokładnie rzecz ujmując, kierunek lekarski na naszym uniwersytecie. Coraz głośniej mówi się o tym, że problem jest poważny i że skończy się to niestety negatywnie.
Kiedy był otwierany kierunek lekarski na radomskiej uczelni, myślę, że wszyscy się cieszyliśmy, bo to prestiż nie tylko dla uczelni, ale dla całego miasta. Natomiast to wszystko, co teraz dzieje się wokół radomskiej medycyny, pokazuje tylko to, że jednak władze uczelni od samego początku mówiły nam, mówiąc delikatnie, przekazywały informacje półprawdziwe albo nieprawdziwe. Wielką, myślę, że tragedią byłoby to, jeśli ten kierunek zostałby zamknięty, ale także wielkim wstydem dla uczelni, jeśli by do tego doprowadziła.
Mhm. Dla miasta również wstyd?
Myślę, że dla miasta wielka szkoda, bo tak jak powiedziałam, ten kierunek lekarski jest pewnego rodzaju prestiżem, nie tylko dla uczelni, ale także dla całego miasta. Także taką nadzieją chociażby na rozwiązanie tego problemu braku lekarzy, który doskwiera radomskim szpitalom, więc mam nadzieję, że władze uczelni jednak podejmą wszystkie możliwe kroki działania, by do tego nie dopuścić.
Uniwersytet jest oczywiście autonomiczny, ale czy Państwo radni macie w planie jakąś sesję na ten temat, żeby spotkać się z władzami uczelni, poznać ich stanowisko w tej sprawie, zobaczyć, co się da z tym fantem jeszcze zrobić?
Póki co nic na ten temat nie słyszałam, ale rzeczywiście może to jest dobry kierunek, aby radni także się w to włączyli i chociażby taka sesja nadzwyczajna, żeby się odbyła.
I tutaj stawiam kropkę. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Marta Michalska-Wilk, szefowa klubu Platformy Obywatelskiej, była moim Państwa gościem.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.
Łukasz Molenda, do zobaczenia i usłyszenia.